Hmm, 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 hmm. Brzoskwinia. Hmm. Mm, banan, ananas. Wow. Jabłko. Hmm. Wow. O. Mm. O. Wow. Mm. Mm. Nowy wojanek multiwitamina. Poczuj smak Wojanowic. Siemano kolano widzowie, jak oglądacie ten film, to pewnie już widzieliście, że jest nowy smak wojanków. I tak się składa, że ja ten nowy smak wojanków już mam u siebie. Patrzcie, to nowe wojanki, multiwitamina. Ale chwila, chwila, dlaczego ich jeszcze nie mamy na Wojanowicach? Co jest grane? Przecież to jest, nie powinno tak być. Zobaczcie, ostatnio tutaj wielka dziura została zrobiona przez bombę atomową i szalonego naukowca, a w dodatku szalony naukowiec tam, właśnie w tym ogromnym, strasznym wieżowcu pracuje nad kolejną bombą atomową, więc to dziś musimy zrobić nowego wojanka. Jest nowy, pyszniutki wojanek multiwitamina i to nie jest A I, słuchajcie, to jest naprawdę się dzieje. Ten smak jest dostępny w Biedronce, w Biedronce, tak, nowym sklepie, słuchajcie. Do tej pory wojanki były dostępne tylko w Żabce, ale już teraz jest nowe miejsce, w którym możecie w prawdziwym życiu znaleźć wojanki i to nowy smak, multiwitamina, która jest dostępna właśnie tylko w Biedronce, a w Żabce dalej są nasze stare, dobre smaki dostępne, więc dalej możecie sprawdzać w Żabkach, ale teraz, jeśli macie na przykład em, wycieczkę do Biedronki i sobie chcecie pójść, to możecie sprawdzić nowe smaki wojanka. I to jest właśnie wojanek multiwitamina. Miałem tego nie robić od razu, bo słyszałem, że Ptyś właśnie pracuje nad nowym wojankiem, więc słuchajcie, miałem tego nie robić, ale to zrobię. Napiję się teraz. Teraz już tego smaku multiwitamina, witamina, bo już nie mogłem go doczekać. I uwaga. Mhm. Ej, dobra. To jest zupełnie inny smak. To jest, to jest ten smak, słuchajcie, to jest ten smak, którego potrzebowałem od tak dawna. Naprawdę, ja tutaj miałem non-stop wojanki i tak mówię, napiłbym się jakiegoś nowego smaku wojanka. <laughs> Ho, ho, ho. I pojawił się on, wojanek multiwitamina. Więc wszystko już jest, wszystko pięknie, fajnie, ale pytanie, bo nie mamy jeszcze tych wojanków na Wojanowicach. I to jest wielki błąd, co tu się wydarzyło? Bry, bry, pataty wojanka, to pij nowego multiwitamina, gdzie jesteś, Ptyś?
A ty, Nubek, przestań mi tyle przeszkadzać, ja coś robię, to...
No ale już bym chciał nowego wojanka, ile mam czekać?
Tojtek, on mi przeszkadza, no weź mu coś powiedz!
Ptyś, ale serio, ile można czekać? Słuchaj, ja tu już mam wojanka normalnie w ręce. Trzymam go, mam całą zgrzewkę.
No co?
Nie, dobra, ja ci pokazuję w tym momencie, patrz.
No widzisz, on w prawdziwym życiu już mamy, nie mamy na
Mam całą
O nie!
Wojanowicach.
zgrzewkę wojanków. I wiesz, gdzie byłem po te wojanki, maślana? Byłem w Biedronce!
Wiem, w Biedronce! No dobra, Tojtek, ale ja nie zdążyłem tego zrobić tak szybko.
I to, i, i to je zdobyłem, a, a, ty, a ty jeszcze nie zrobiłeś ich na Wojanowicach? Zaraz nas szalony naukowiec rozwali, już nie będzie Wojanowic, nie będzie tu nawet nic, wojanków nie będzie, co to ma
No,
Dobra.
być?
właśnie, musi się spieszyć, no.
To wiecie co?
Mhm.
Zamiast mnie wyzywać, to wy musicie mi pomóc, bo została mi ostatnia rzecz, która stworzy naszego nowego wojanka na
O,
Ej.
Wojanowicach.
Okej, okej, dobra, no to co?
co takiego?
Słuchajcie, chłopaki, musicie iść teraz do Żabki i kupić dwa wojanki.
Aha.
Jednego pomarańczowego i jednego niebieskiego i potem musimy go wrzucić tu.
Ale ja już mam wojanki, zobacz!
Nie gadaj.
Ej, ty byłeś w Żabce już? O kurczę.
<laughs> Zobacz, normalnie.
Widzisz, Nubek?
Ale...
Tylko my nie jesteśmy przygotowani. Tojtek zawsze ma wojanki u siebie.
Ja mam
No.
No to prawda.
Zawsze wojanki, jestem zawsze przygotowany z wojankami i nie ma sytuacji, kiedy bym nie miał wojanków, a teraz mam nowego wojanka. Multivitamina!
Ale ci zazdroszczę, też bym się napił, wiesz?
Eee, no dobra, to, to co, to wrzucamy to?
Ej, Tojtek, tylko chwila, ktoś nas chyba podgląda.
Gdzie?
No tutaj jest za tą ścianą, przed chwilą głowa wystawała.
Co to jest? Kto to jest?
No przecież tu nikogo... Nie wiem. Ej, to...
To jest krowa!
Krowa!
A
No.
Ona nas
krowa, ona też by się napiła.
Albo on, ten ptyś.
podgląda. No, nieprawda.
<laughs> Maślana, to jest prawdziwa twarz maślany.
<laughs> Maślana.
Dobra, się nie śmiejcie ze mnie. Dobra, słuchajcie, ja się dam do kompa i teraz Tojtek tak, czekaj.
Okej. Aha, no.
Teraz możesz rzucić wojanka pomarańczowego, wrzucaj go.
Dobra, dobra, ej, patrzcie widzowie, tutaj mam wojanka też pomarańczowego, bo oczywiście wszystkie wojanki mam. I on jest ewidentnie pomarańczowy, a nowy smak multivitamina jest taki żółty, więc no, no ptycho to sobie zrobił pod siebie teraz tego wojanka. Można powiedzieć, że to jest ptysiowy wojanek, a ten pomarańczowy.
<laughs> To prawda. Nie, nie wrzucaj do kupy, noobek, ty jesteś głupi!
Co?
Sorry, sorry, nie, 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 nie
No właśnie.
Wyciągaj to!
chciałem.
Wyciągnął, nie rzucił tego, zareagowałem.
Nie wrzuciłem, no dobra, no.
Dobra.
Dobra, wrzucę pomarańczowego najpierw.
Wrzucam pomarańczowego.
Ale nie jednego, kilka może, będzie lepszy.
Okej. I poczekaj, poczekaj. I teraz musisz...
Jeden.
Tak, jeden wystarczy, spokojnie.
Aha.
I teraz niebieskiego.
I niebieski.
Wrzucaj teraz niebieskiego. Okej, dobra.
Jest, wrzuciłem niebieskiego.
E, czekaj.
Proszę, niech się zrobi wojanek nowy multivitamina na
Już będzie? Tak, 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 tak.
Klikam.
Wojanowica. O, dobra, mamy stronę. I co teraz? Eee, wojanek.
E, no i zobacz, tutaj powinno być już coraz więcej załadowane.
Ej.
Zjedź sobie na dół.
Czekaj.
Już go widać prawie.
Wojanek, poczuj smak Wojanowic. I to jest e, dalej nie załadowane do końca.
Blakuje jeszcze maślana, no ile?
Maślana, miałeś to już naprawić.
Czekaj, czekaj.
Mieliśmy już wiedzieć, jak zrobić nowego wojanka
Jesteś taki ślamazalny.
Wiecie, chłopaki,
multivitamina.
Właśnie, szalony naukowiec, my potrzebujemy na niego.
chyba mieliście rację.
Jak to może być? Mam w prawdziwym życiu, a nie mam jeszcze na Wojanowicach. Słuchaj, przecież to ten smak jest zrobiony z owoców Wojanowic.
A no tak, zapomniałem! Zapomniałem, Tojtek, zapomnieliśmy o jednej ważnej rzeczy. Ty musiałeś się napić tego wojanka w prawdziwym życiu, żeby się to pojawiło na stronie.
No. Eee, dobra, ale czy mam się jeszcze raz go napić?
Serio, to tak działa? Ale fajnie.
Dobra, czekaj, napijemy się go.
No tak, musisz się go napić i to się powinno zaraz załadować,
<gasps> Ale ładnie pachnie.
Tak!
Tojtek.
Dobra, słuchajcie.
I najlepiej to weź dużego łycka.
No to życzcie mi zdrówka wojankowe, zdrówko z nowym smakiem wojanek multivitamina. Uwaga, testujemy.
Dawaj, Tojtek, pij go do dna, pij tyle, ile wlezie.
Zdrówko.
Ja nie mogę, to musi teraz zadziałać, to teraz na sto procent zadziała.
Mmm. Ej.
Zobaczymy całego pojanka nowego.
I dobra. Ej, czekaj, dobra, to teraz musimy co? Odświeżyć stronę.
O, o,
No i o, dobra, czekaj, pojawiło się.
O kurczę, tylko biedronka!
zadziałało! Mówiłem ci!
Dobra, czekaj, ale czy to jest już końcowe?
Jest, to działa!
Tak, wojanek multivitamina, poczuj smak Wojanowic.
Załadowany cały! Ale on jest ładny! Ile tu owoców tam trzymasz?
Poczuj smak Wojanowic, właśnie, bo to nie byle jakie owoce, to są owoce z Wojanowic, patrz jakie piękne tutaj są owoce.
Wojanowic!
A nawet widzowie, mam tutaj owoce, te owoce z Wojanowic, proszę bardzo, takie jabłuszko tutaj jest przepyszne. Tutaj mamy taką fajną pomarańczę i te wszystkie owoce możecie właśnie poczuć z Wojanowic w prawdziwym życiu. Właśnie tak, bo jest już wojanek multivitamina w Biedronkach, tak.
Juhu! A teraz musimy iść na Wojanowicach, Tojtek, tego wojanka.
<laughs> A teraz na Wojanowicach, tylko pytanie, ostatnio jak sprawdzaliśmy nowy smak, to zmieniło się coś w opisie, więc czekaj, czas na coś wyjątkowego, coś czego jeszcze nie było. Napój, który nie tylko gasi pragnienie, ale on przynosi cię dalej do miejsca, gdzie wszystko jest możliwe, do
Wow!
Ale czadowo!
Wojanowic.
<laughs> I Wojtek,
<laughs>
Jest! I patrz!
przeniosło cię.
To jest przepis! To są rzeczy, które potrzebujemy, Maślana,
E, jabłko,
Tak, tak, tak.
patrz!
banan, A skąd my to weźmiemy?
Ja, ja to wszystko ogarniam, patrzcie, tu jest naprawdę wszystkie owoce, które są na Wojanowicach.
Nowy... To jest napisane. Nowy wojanek to moc wielu owoców, to dzięki nim moc witamin e, da wam siłę do pokonania szalonego naukowca!
Tak, to jest to, czego potrzebujemy!
O,
Ja cię
A wiecie, kto wymyślił tego wojanka?
dobra.
Ja, maślana.
Na pewno nie ty.
Jo, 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 jestem
Maślana.
A.
najlepszy na świecie i żółty kolor jest najlepszy na świecie, joj.
Ty to chyba... To dlatego, żeś go pokolorował na żółto?
Naprawdę,
No właśnie.
Serio?
najpiękniejszy kolor na świecie! Taki piękny! Ale słuchajcie, lepiej się bierzmy za tworzenie tych owoców!
Ja nie mogę. No. Dobra, czyli owoce, ale czekaj, niżej mamy kolejne. Wytwarzanie, patrz, aby połączyć wszystkie owoce potrzebujecie miksera, którego crafting widzicie poniżej.
E.
Pamiętajcie go zasilić, aby działał.
Mikser?
Zasilić, aby działał prąd! Musimy zrobić mikser, bo przecież musimy zmiksować wszystkie owoce, żeby to wszystko smakowało!
I jest napisane, efekty tego wojanka są dużo mocniejsze od efektów, które do tej pory czuliście po wojankach.
Aha. Ej, właśnie! Ciekawe, co on będzie dawał! Bo tak, niebieski daje e, siłę, pomarańczowy odporność, a multivitamina?
Ej,
Jestem bardzo ciekawy.
Ej.
multivitamina, ej, po samej nazwie, multivitamina.
No, może to będzie kilka efektów.
No
Ja cię kręcę.
Da nam witaminy ten wojanek, let's go!
właśnie! No właśnie! Dobra, czytaj dalej, czytaj dalej, jestem bardzo ciekawy.
Wojanek multivitamina da wam połączenie wszystkich mocy, które pozwolą wam stać się najsilniejszymi.
Ale super, to będzie najlepszy wojanek.
Nowe wojanka dostępne tylko w, w sklepach Biedronka. Właśnie, w Biedronce. Widzowie, to jest zmiana też bardzo duża. Do tej pory szukaliście w Żabkach, a teraz możecie sprawdzić również w Biedronkach, bo chcieliśmy, żeby były właśnie szerzej dostępne również te wojanki i żeby po prostu więcej, w większej ilości miejsc mogły one jeszcze
Ale super!
No, a Biedronka to duży sklep, także dużo osób dostanie.
występować. Nasze przepyszne. O. Dużo osób i, i tam pewnie powinno być ich więcej, co nie?
<laughs>
Dużo, dużo powinno być.
To prawda, ale Tojtek, słuchaj, musimy zrobić zdjęcie tego, co jest na tej stronie, żeby zapamiętać craftingi, więc trzymaj kamerę i trzymaj papier i rób foteczki.
O, dobra. To ja zrobię zdjęcie na... Gdzie, gdzie jest? Gdzie?
Co?
Ja, a, papier soli. <laughs>
<laughs> Nubeczku ty!
Tak, tak, nobecku, dawaj ten
Nie
Jak
papier.
chciałem
zawsze!
I czekaj, patrzcie, ja zrobię najważniejszej rzeczy zdjęcie. <laughs> mm,
tego.
<laughs>
Nie pi...
nie chodzi mi, nie chodzi mi
Najważniejszej rzeczy chciałeś powiedzieć.
Odsuń się, gościu.
o twoją twarz.
No ej!
Chodzi mi o to. O tak, najpiękniejsze, jaki on jest piękny. Zobaczcie, ile to jest owoców. To jest jabłko, banan, brzoskwinia,
No, serio.
Tojtek, widzisz mnie?
pomarańcza, ananas.
<laughs> Widzisz mnie? Cześć, Tojtek, widzisz mnie? Ja tutaj chcę zdjęcie mieć od ciebie.
Ciebie to ja tam, ciebie to ja tam nie robię ci zdjęcia maślana, ty to tam żadne zdjęcia nie będziesz miał.
No ale, ale ja chcę też na zdjęciu być, no!
Nie będziesz miał żadnego zdjęcia maślana. O, dobra, zrobiłem tutaj to.
To jestem?
Nie psuj jakości
Pokaż na tym zdjęciu.
Spadaj stąd!
zdjęcia wojanka nowego, właśnie, wyjazd.
Nie chcemy cię tu!
Jesteście niemili.
No.
Dobra.
<laughs>
I robimy to. Dobra, mamy to! Wy...
Jestem!
No dobra, wiesz co, maślana, usuwam to zdjęcie
<laughs> Na zdjęciu, no dobra.
Usuń to i, i jeszcze raz zrób, tak.
i tworzę nowe. <laughs> Ej, nie, dobra.
Miau, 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 miau.
Słuchajcie, mamy przepis. Zobaczcie, tutaj... No jeszcze to...
<laughs>
Nie.
Ta głowa maślany, no nie wytrzymam!
Chodź, chodź na nowo zrobimy, na nowo.
Trzymaj mnie, bo nie wytrzymam, no!
No przepraszam, no, no chłopaki, no, jesteście niemili.
Nie, wiesz co? Muszę się napić wojanka z witaminami, multiwitamina, witamina. No.
Ej, to jak ty się napijesz w multivitaminę, to ja się troszeczkę cykam, bo, bo ty będziesz wtedy bardzo mocny i
Mm.
No.
bardzo silny, będziesz miał tyle witamin.
Oj tak, widzowie, let's go!
No nie, nie robię nic, Tojtek!
Dobra, patrz, teraz jestem takim Sigmą. <laughs>
<laughs> Ale Sigma boy.
Ej, teraz jesteś takim Sigmą, a jak przed wypiciem wojanką byłeś takim Sigmą, co?
Ej! Przed, przed wypiciem wojanka, po wypiciu
<laughs>
<laughs> Piciu wojanka, ła.
wojanka. <laughs> Ej, dobra, ale czekajcie. Te wojanki sobie zachowajmy na Wszelki wypadek, bo wiadomo, są...
One nam się mogą jeszcze przydać, wiecie?
Jeszcze się mogą przydać, one są też super.
Wiadomo. Ja, ja jeszcze będę je pił.
Smakują superancko cały czas, ale widzowie, potrzebujemy tego nowego, no żeby pokonać szalonego, więc słuchajcie.
A co my tutaj mamy do zebrania? Zobacz na tej kartce.
Mamy tak, banany, e, brzoskwinia, jabłko, e, pomarańcza i ananas.
Okej. Pomarańcza.
Ja nie wiem, skąd my wytrzeziemy te wszystkie owoce, one chyba gdzieś na
No właśnie.
Mmm.
Wojanowicach rosną, co?
Wiesz co, Tojtek?
Może to...
Ja ostatnio troszeczkę chodziłem dookoła Wojanowic i widziałem kilka ciekawych drzewek.
Mhm. Dobra, musimy je zdobyć ewidentnie. To są owoce, których czujecie smak prosto z Wojanowic, więc musimy o nie zadbać, żeby one były tutaj gdzieś ładnie znalezione.
Ja nie mogę. A w ogóle nie był, nie było jeszcze w Wojankach tylu owoców, co teraz, co nie?
No nie, no nie, to jest połączenie, no słuchaj, multiwitamina to połączenie tych wszystkich. Patrz, tutaj jest poprzedni wojanek, poprzedni truskawka malina.
Uuu.
I zobacz, to były tylko dwa owoce tutaj były, a tutaj mamy ich całą masę.
To wiesz co? Go też trzeba zebrać.
I patrz, tutaj mamy pierwsze jabłuszko!
Ej, jabłka już mamy, ale ich jest dużo. Dobra,
Ale
Prosto z
zbieramy to.
super!
Wojanowic, przepyszne, zbierajmy je! I w ogóle na samym początku tego odcinka to widzieliście pewnie przepiękną nową reklamę.
Ej, chłopaki!
Ej, jak ty...
Nie, lepiej tak nie niszcie, lepiej niszcie mączką kostną, to będzie dużo lepsze.
Cio.
O, albo prawym przyciskiem myszy, zobacz.
Zobacz, Tojtek, jak mam, mączkę, jak mam mączkę kostną i dotknę tych kwiatów, które jeszcze nie wyrosły tutaj, to one się...
Sam robisz se mąkę kostną, ja robię wojanka, a ty se mąkę rób, chleb z mąki se rób.
Dobra. Ja już się nie odzywam do was, ja się
Dobrze.
Dobra, mamy, o, mamy
obrażam na was, chyba że dacie mi wojanka do napicia.
Maślana, ty jesteś tylko potrzebny, żeby pojanka zrobić, a potem to...
jabłuszka.
<laughs>
Tojtek, on się ze mnie śmieje i jest bardzo niemiły, proszę mu coś powiedzieć.
<laughs> Maślana. O, mamy tutaj brzoskwinki!
Ale patrzcie!
Ej, przy moim domku to
Przepyszne!
Nie, to mączką kostną to musicie zrobić, patrzcie jak ja to robię, no!
rośnie. A walić tą twoją mączkę, dobra.
Patrz, mączką kostną i wypada.
<laughs> Ty, ta twoja mączka kostna, lepiej patrz na to, patrz, elo.
Masz.
Ja bez mączki kostnej mi wypada, elo.
To.
I jeszcze tu, patrz, tu
No ja nie mogę, no. Trochę
A z tego się chyba
rosną.
poczekamy, nie?
nie zbiela.
Przepyszne brzoskwinki, co my jeszcze potrzebujemy? Patrz, mamy brzoskwinkę, mamy jabłuszka. Ej, skąd my weźmiemy? Nie, pomarańcze wiem, że gdzieś na Wojanowicach rosły, ale w którym dokładnie miejscu?
E,
Eee...
e, ja nie wiem, nie, nie pamiętam gdzie one były.
Dobra, wiesz co? Musimy je znaleźć koniecznie. Ja już chcę poczuć smak nowego wojanka multivitamina. Ale to będzie przepiękne.
To będzie przepyszny, najlepszy
Musimy,
Mmm, będzie
smak to będzie dotychczas.
musimy poszukać pomarańczy.
najlepsiejszy. Najlepsiejszy i mamy po, po, pomarańcze!
Ale super, tyle ich jest, stary!
Uuu, całkiem dużo.
Yo, ale ich jest dużo!
Ale mamy farta, że akurat teraz wyrosły, zobacz jak ile ich leży!
Yo, ej dobra, bo tyle pomarańczy potrzebowaliśmy, jak robiliśmy poprzednie wojanki.
Ojtek, ja też trochę zebrałem, masz, dam ci itemy.
Poprzed... Poprzednie wojanki to oczywiście były te pomarańczowe, bo cały czas możecie je zdobyć również w żabkach. I mamy pomarańcza brzoskwinia, więc tej pomarańczy mieliśmy bardzo, bardzo dużo właśnie na tą okazję.
Dropłem ci do ekwipunku to, co ja zebrałem, bo też troszkę zebrałem.
<laughs> Wow, dzięki Maślano, to się naprawdę bardzo przyda. Ale <laughs> mamy teraz e, najważniejsze i najcięższe chyba do zdobycia rzeczy.
Co takiego? A banana.
Ananasy i banana.
Banana i ananas.
A banany rosną na drzewach?
Słuchaj.
Wiesz co? Chyba tak, bo się mówi spadaj na drzewo, nie? I tam bananę prostować, tak się mówi chyba.
A! <laughs> Hej, to prawda.
Co?
<laughs> No nie...
Nigdy nie słyszałem powiedzenia prostować banany.
Serio? Ale ty jesteś boomer.
Spadaj... Serio?
Ej.
Tak się mówiło na, na podwórku u mnie.
Ale mi się wydaje, że ja kiedyś powiedziałem, że, że, że rodzice twoi, Nubek, mają na, mm, mają banana na, na naszą wioskę.
Że co?
Mi chodziło,
Ej, ja też tak słyszałem.
Banana na naszą wioskę.
mi chodziło o bana, że mają, a oni zrozumieli, że są banana i dlatego zrobili bananowy jakiś domek na drzewie.
E?
I patrz, tam jest ten domek na drzewie.
Ej, dobra.
Ej, racja, faktycznie.
Chodźmy to zobaczyć, o kurczę blaska.
O ja. Dobra, słuchajcie, ten bananowy domek na drzewie podobno chowa wszystkie banany. Bo tak powiedziałem kiedyś mamie i tacie Nubka, że dostaną banana, a...
Chłopaki, ja latam! Uhuhu.
No, ale tam ktoś może być, mi się wydaje, i oni mogą bronić tych bananów. To nie, mo- nie będzie takie łatwe.
Ej, a co to za... What? Ej, dobra. Tu jest niebezpiecznie, tu są goryle.
Co jest? Ej, chłopaki, i weźmy,
Goryle.
E, e, e.
załóżmy szaliki niewidki lepiej, żeby nas nie
No,
Ej, dobra, o.
zobaczyły.
lepiej tak, bo oni są totalnymi kozakami, lepiej nie fikać.
Ej, ej, on tu leci!
O!
Ale się rozpędził! Ja nie mogę!
Mówiłem ci, Tojtek, jest ryzykownie.
Ale się...
Oluszyno, zdejmij ten plecak, maślana, jak zwykle
A...
Właśnie ty, ty jesteś
zapominasz o
Sorry, już
taki głupi, no!
plecaku!
zdejmuję, ja go nigdy nie lubię zdejmować.
Ale ty jesteś nieogalem takim, masakra.
Ja nie mogę, dobra. Ej, dobra, dobra, patrzcie, tutaj to prowadzi prosto na ten domek na drzewie.
No, po, po cichu lepiej z tymi gorylami stale.
Ale wielki goryl
Ja cię kręcę.
Ale on, o!
chroni wejścia. Musimy przeskoczyć nad nim, skupcie się, skupcie się nad
On śmiesznie wygląda.
No, skup się, myślana, właśnie.
nim! Maślana, skup się, okej.
Idę na górę, idę na górę. O.
Ej, ktoś tam jest chyba, cicho, cicho, uważaj.
Jestem, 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 jestem!
Ej,
I co?
To jest kolejny goryl!
Ale czekaj, bo on chroni przejścia tutaj.
A!
Wiesz dokąd?
czemu ty go wziąłeś na ręce?
Y, y, y.
Tojtek, ja tego goryla wziąłem na ręce.
Wyrzuć go, wyrzuć go!
<clears throat> Dobra, dobra, ja mu nic już więcej nie robię, nie? Już troszkę się boję.
Dobra, mamy banana. Są na szczęście tutaj banany.
O!
Czyli git, to jest legenda prawdziwa, że twoi widzo e, <laughs> widzowie, rodzice tutaj,
Widzowie.
Rodzice!
rodzice tutaj schowali te banany.
No, to jest
Ej,
No, mi,
prawda, widzisz?
masz trochę tych bananów, nie?
mi chodziło o bana, a nie o banana. Dobra, zostawmy im kilka tutaj trochę, żeby mieli.
Tak, żeby coś mieli co jeść, wiadomo, nie?
I słuchajcie, została nam ostatnia rzecz. Ananas! Ananas!
Ananasy. Mm, wiesz co, to tak ja chyba widziałem gdzieś ananasy już.
Mm. Gdzie widziałeś? Gdzie widziałeś ananasa?
Pamiętasz, jak budowaliśmy kiedyś te tory, pamiętasz? To tam rosły dzikie ananasy normalnie przy drodze.
Sorry. Dzikie ananasy to może się zmieniły w dobre. Ej, co jest? Mamy ananasa!
Ej, widzisz? Mówiłem ci, że mamy...
O kurczę, blaska.
Let's go! Dobra, patrzcie tylko na to! Woohoo! Ej, dobra.
Ej, musimy zebrać ich bardzo dużo, bo ananasy są bardzo zdrowe, Tojtek.
Ej, dobra, no to w sumie, no to się robi mój nowy ulubiony smak multivitamina.
Serio?
Let's go, let's go!
Ich tutaj pełno jest,
Ej, serio.
Zbierajmy tego wszystko.
pozwalajmy.
Zbieram wszystko, wy widzowie, napiszcie koniecznie, czy znaleźliście wojanka multivitamina w Biedronce, bo wiele było e, wcześniej informacji, że no, ciężko było znaleźć e, wojanki inne, no ale słuchajcie, wszyscy chcą spróbować tych wojanków i ja się nie dziwię, bo smakują przekozacko, więc e, no sam bym chciał je spróbować, a sam czasem mam problem je znaleźć normalnie.
<laughs> Kocham wojanki, nie wiem czy widać po mnie, ale kocham wojanki.
Ale na szczęście, widzowie, jak już je znalazłem, to słuchajcie, kupiłem sobie zapasik. No właśnie, bo jak już znalazłem wojanki, to powiedziałem, nie będę ryzykował, może następnym razem już ich nie znajdę, więc kupię sobie całą zgrzewkę, żeby starczyła mi na dłużej, na przykład na cały tydzień, widzowie, i wtedy będę mógł mieć takiego wojanka, z którego Będę mógł sobie zabierać do, do słuchajcie, jakiegokolwiek miejsca sobie chcę.
Ej, taj, taj, a mogę ci pokazać, jak biegnę po wojanki?
No, poka.
Dobra, ja biegnący po wojanki, P O V!
Pokaż.
<laughs>
Wojanki! Oła, spadłem do wody, ale jestem!
No i coś ci nie wyszło.
No, no trudno, no.
Coś ci nie wyszło, Maślana, ty nawet biegać nie umiesz.
Je, masakra maślana, no ty się skup lepiej.
Wy lepiej zby... Zbierajcie lepiej ananasy, bo już potrzebujemy ich dużo.
I aż... Ja już wiem, dlaczego ty się tak z tym Robciem chcesz dogadywać, bo wy, wy normalnie obaj potrzebujecie chyba se pomagać, żebyście dawali radę.
O no, i obaj są, nie mają mózgu też obaj, o.
Nie, Rob, Robcio nie ma mózgu, to prawda, bo jest mechaniczny, a ja nie mam mózg tylko do innych rzeczy, nie?
U. <laughs> Dobra, słuchajcie.
Heh, jak ty szkoły nie skończyłeś żadnej pewnie nawet.
Mamy wszystkie nasze owocki, które potrzebowaliśmy. Teraz musimy zrobić ten mikser, który widzieliśmy tu na zdjęciu ze strony wojankowej. Przepysznej wojanka pi, wojanka,
Wow. Ale w sumie potrzeb...
Do białego lęka.
multivitamina. Okej.
potrzebujemy troszeczkę zebrać tych przedmiotów. Potrzebujemy żelazo, redstone, szkło i w sumie jeszcze blok żelaza.
Okay. O, dobra, czyli żelazo. Dobra, to wszystko ogarniemy, słuchaj, bezproblemowo. Potrzebujemy tylko troszeczkę szkła. Mamy szkło?
Piasek wystarczy, że zgarniemy jakiś.
Ty byś chciał piasek, a ja bym chciał szkło.
No pewnie!
A można zbić może z domku jakiegoś i będzie.
Ale nie, no nie będzie, przecież szkło się zbije, ty nubku, ty.
A, dobra.
Przecież szkło się nie zbije, jeśli wrzucisz je do piasku, nie?
Patrz, a ja mam łopatę. Zniszczyła mi się łopata!
Ej, co to za... Ej, ktoś nas szpieguje?
Nie, po prostu zniszczyła mi się łopata i to był zasep na linkę.
Dobra, mm, no ale mamy tylko jedno szkło potrzebne, nie kop więcej!
A,
Ty.
No właśnie, nubeczku, ty, no.
no dobra.
Redstone, redstone i potrzebujemy jeszcze żelazo, żelazo, żelazo.
Mm. Żelazo. Ja pamiętam, że żelazo mogło być w moim domku.
A, na pewno w twoim domku, na pewno nie było w twoim domku.
No ty, wszystko jest w twoim domku, no na pewno.
No.
Słuchaj, ja wiem dokładnie, gdzie jest żelazo i gdzie jest bliżej.
W bekonie!
Be <laughs>
<laughs>
Co?
Czemu to tak zabrzmiało w bekonie?
Bekonie, ale bekon.
No bo...
Tutaj, dokładnie. I teraz jeszcze redstone potrzebujemy, słuchajcie.
No. To ja zobaczę siebie w domku, powinienem tam mieć redstone'a.
Okej. Dobra, ale wiesz, co mnie cieszy, Nubek? Że wojanki teraz są dostępne w dwóch już miejscach, a to oznacza, że większa część Polski ma już, ma już wojanki.
To cię cieszy. No, tak, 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 tak. Ma pojanki już. A, a wiesz, że ja też byłem w Biedronce w Solej, ale jeszcze nie było.
Jest, jest, jest w Żabce i w Biedronkach, właśnie, bo w Biedronkach są jeszcze cały czas dostawy tych wojanków, więc one trwają. O,
Mam
No.
dobrze, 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 dzięki.
redstone. Masz, mogę ci dać kilka.
Dzięki, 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 mordeczko, dzięki.
Starczy ci
Ej!
O, super, no nie no, na, na
tyle, tyle?
Wojan, a teraz...
luzie mi starczy, teraz trzeba to tylko zrobić i patrzcie na to, jaki tu wybuch był tej bomby atomowej. Jeszcze tego nie udało nam się posprzątać, zrobimy to wszystko, jak już pokonamy szalonego naukowca.
No. Właśnie tego dziadka trzeba pokonać pierw i dopiero
A
<laughs>
posprzątamy.
chłopaki, a propos szalonego naukowca, co nie, to ja mam pewien pomysł.
No.
To co, pewnie chcesz, żeby go dodać tutaj, nigdy, o, nie.
Jaki? Sojusz pewnie z nimi, wspólne wynalazki, co nie? Zgadłem?
No.
Nieprawda, nieprawda, ale ja zaraz wam pokażę, tylko zejdę na dół.
Ło!
A! Lecę na dół.
Ej, prawie zginąłem, nie?
O, noobek zginął. <laughs>
Dobra, Tojtek, patrz na mnie. Do stworzenia tego wojanka potrzebuję czegoś specjalnego.
O, no. Nie!
To! No, ale czemu?
Nie!
Czemu? Mi, mi, to mi to dał?
Ale to jest jego, on jeszcze się będzie z opaną opętywał tym.
Dobra, to masz. Ja tego nawet nie chcę trzymać w ekwipunku.
Palimy to!
Co?
To jest fartuch szalonego naukowca.
Czemu?
Musimy go...
No dobra.
Ej, a może go... <gasps> Może go tym, wiesz, zapędzimy do jakiegoś miejsca i go zniszczymy.
<gasps> To jest, to jest genialny pomysł, Tojtek, to jest genialny pomysł.
Jak już wypijemy wojanka.
Czekaj, tutaj, tu dawaj ten fartuch od razu.
Nie, Nubek.
Nie, no na potem będzie.
Od...
Potrzebujemy go.
No dobra.
Na pokonanie szalonego naukowca potrzebujemy tego fartucha.
Chodźcie, mam crafting u siebie w, w, w tym, w bazie, chodźcie do
A.
Szybko, szybko, szybko.
mnie.
Do, do bazy i...
Tutaj jest, pod fotelem, pod tabelem,
O, dobra, pod fotelem.
Co to
I muszę sobie
tabletem.
za miejsce, żeby trzymać?
przypomnieć.
Kto tam...
Dobra.
Nie.
Bo ja lubię organizować przestrzeń.
Weź mnie, dyktuj, dyktuj mnie, jak to się robi. Nie mam szkła!
Dobrze, więc...
Piasku nie wrzucę przecież. Dobra, słuchajcie, czekamy, aż się zrobi e, szkło. I w tym czasie wiecie, co zrobimy? Napijemy się nowego wojanka!
Tak, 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 tak.
Multivitamina! Oh yeah!
A ja mam pytanie do ciebie, Wojan. Czy multivitamina jest twoim ulubionym smakiem od teraz?
Mhm.
Czy może truskawka jednak, albo brzoskwinia jednak?
Mm.
No.
Naprawdę niezłe.
Teraz to, teraz to mnie zagiąłeś tym pytaniem, bo multivitamina jest no na tyle teraz oryginalnym smakiem, który tak czuję, po prostu czuję, że tyle czasu już piłem tego wojanka mm, niebieskiego i pomarańczowego, że ta multivitamina jest to dla mnie coś nowego i w
<laughs> Ciężki wybór, prawda?
Hmm.
tym moment, w momencie chyba najbardziej chce mi się ją pić, naprawdę.
A wiecie co, chłopaki?
Ja.
Ja mam na przykład tak, że w poniedziałek bym się napił tego, we wtorek
To.
<laughs>
tego, a w środę tego i tak wymieniał się i wtedy jest najlepiej na
<laughs>
A, a, a
świecie.
Ej.
przypomnisz mi, jak to się tutaj kraftowało?
Ale...
Oczywiście, więc teraz tak, drugi slot u góry to ta... Ej, ty, ja ci nie muszę przypominać.
Przecież ty wiesz wszystko. Po co ty chcesz?
O, no przecież dzięki temu, że mi pomogłeś! Gdyby nie ty, to bym tego nigdy nie zrobił.
Ale blender! No, to prawda, yy, masz to zdjęcie. I teraz trzeba postawić i musisz to stworzyć.
<laughs> Eee, co?
Musimy co?
Jak stworzyć?
No, stworzyć wojaka, pierwsze trzeba go zmiksować wszystkie owoce. A czemu u siebie? Nie, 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 nie.
<laughs> U mnie.
Ja to stworzyłem, ja chcę to u siebie. No, czemu ty zniszczyłeś dźwignię?
Nie, u ciebie jest zbyt żółto.
O, to prawda.
Dawaj, no.
Uuu, tu jest super.
No, no
Mhm.
I gdzie ty to niby chcesz postawić, co?
może być, no.
Na biurku. O tak.
Ja to biorę, Tojtek, ja ci mówiłem, że to jest...
Oddawaj to, bo zaraz wypiję wojanka i cię rozwalę.
No dobra, masz! Masz, przepraszam, no, stawiaj wszystko, no.
Dobra, i patrz teraz na to. Wchodzimy do śro...
O, ja cię kręcę, ja cię
Uuuu.
Ale crafting!
kręcę. Ale machina.
To jest to, widzowie, to jest to! W tym miejscu możemy zrobić nowego wojanka. Teraz wystarczy tylko wrzucić tutaj odpowiednią ilość wszystkich owoców. Patrzcie, ile tego mamy.
Ale
Mamy
Kurczę.
super!
brzoskwinia, nie, to jest pomarańcza.
No i tylko pamiętaj, że musimy się podzielić tymi pająkami, jak zrobisz.
I jeszcze jabłuszko, jeszcze teraz brzoskwinka i...
Brzoskwinia i ananas!
O, no, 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 no!
I...
Ej. Be.
Czemu to nie działa?
Dlaczego nie cie... Nie! Ptyś, to wszystko poszło na
Ej, czy my coś źle zrobiliśmy?
Ja cię maślana,
marne!
Nie, nie, to i tak...
no ty bana dostajesz!
Nie!
A może, może my czegoś nie zrobiliśmy dobrze? Może tam było coś jeszcze napisane?
Co tam mogło być jeszcze napisane?
Y, y, nie wiem, kurczę, no mikser.
Czekaj, musimy sobie przypomnieć, musimy sobie przypomnieć, bo ja nie mam pojęcia, słuchajcie. Chociaż czekaj.
Tam nie było coś o prądzie?
O prądzie?
Ej, właśnie, przecież jak to ma działać bez prądu?
Multivitamina, wojanek multivitamina, ale pięknie wygląda.
Szczerze, najpiękniejszy kolor jaki był.
Yo!
Tylko ten żółty nie pasuje trochę, ale tak to ładnie.
Dobra, wiesz co, no ten niebieski to mi się bardziej podobał, ale widzowie, powinniście nam też napisać na dole w komentarzach, czy już próbowaliście nowego multivitamina y, smaczka wojanka.
Wow. Dobra, czytaj co tam jest napisane, bo my coś źle zrobiliśmy.
Coś było napisane, wojanek multivitamina, aby połączyć wszystkie e, potrzebne owoce, potrzebujecie miksera, którego crafting zawiedziecie, pamiętajcie go zasilić, aby działał, no czyli zasilić!
Zasilić! Baterię potrzebujemy!
O kurczę, ale super!
Baterię!
Baterię mnie daj!
Wystarczy, chłopaki, przecież redstone, czyli dźwignię na przykład dać.
O. Yo!
O kurczę!
Zrobił się wojanek multivitamina!
Ale super!
Nie było go i ni, nie ma, jest i nie ma! Let's go!
Dobra, otwieraj, zobacz, czy działa!
I patrz. O! Yes!
Wojanek multivitamina!
Yes! Yes! Mam go! Mam go!
Ej! Ale daj nam też, ej no!
Let's go! Nasz pierwszy wojanek multivitamina. Spójrzmy, jak wygląda.
Ale on jest piękny, serio.
Ej, wygląda przecudownie, zobaczcie, jak on pięknie wygląda w Minecrafcie!
Uuu. Ej, porównajmy sobie. Ej, ten jest zdecydowanie bardziej żółty, ten jest pomarańczowy, a ten bardziej żółty.
To prawda.
I teraz...
Takie żółciutki jest, co nie?
Ale pytanie, jak się prezentuje w smaku?
Jakie pytanie?
O, no, to prawda.
Dobra, wiecie co? Ale chodźmy może na górę go przetestować, a nie tutaj w takim ciemnym pomieszczeniu.
<laughs> Ale słuchaj, my musimy wszyscy zrobić jeszcze wojanka, więc...
No
Ej, słuchajcie, właśnie zadzwoniła do mnie e, Kati, nie uwierzycie co i gdzie znalazła.
To co takiego?
Jest normalnie w Biedronce i w tym momencie znalazła wojanki, całą paletę wojanków!
Wie... Ja cię kręcę, ale jej zazdrosny, też bym
Ale super!
What?
chciał.
Niech weźmie dla nas trochę wojanków!
Ej, dobra.
O, więcej właśnie.
Zobaczcie, widzowie, zobaczcie, cała paleta wojanków multivitamina jest dostępna. Kasia znalazła w Biedronce, więc wy też możecie znaleźć, sprawdzajcie koniecznie, już są dostępne w Biedronkach. Mam nadzieję, że znajdziecie w swoich, ale jak widzicie, całe palety stawiają tych wojanków, więc no więc sami widzieliście, jest grubo, widzowie, tych wojanków jest masa i patrzcie teraz na to.
Musimy wymienić chyba te
<laughs>
To.
wojanki, co nie?
Boom!
Ja.
<laughs> Ale
O,
To jest
super!
ale piękne, piękne, podoba mi się, bardzo ładne i w Biedronce, widzowie, dostępne, więc sprawdzajcie Biedronce i napiszcie, ej, w sumie jeśli jest w Biedronce, to czy powinniśmy zbudować Biedronkę na Wojanowicach?
piękne. <laughs>
E,
No oczywiście, że tak.
Na pewno! Oczywiście, że tak!
żeby też móc tutaj kupować, co nie? Dobra, ale mniejsza, teraz potrzebujemy, słuchajcie, więcej tego, więcej! O!
Aj, Tojtek, co ty? Ej, zabrałem ci go, sorry.
No ty lamusie! Ej!
Musisz pojedynczo wyjmować, ja ci będę klikał.
Dobra, czekaj.
Włóż to, dobra, wyjmij.
Okej.
Ja ci będę klikał, dawaj.
Dobra, no.
No, zabrałeś?
Zabrałem.
Dobra, i teraz kolejny.
Czekaj!
No, dobra.
Czekaj, dobra, zabieram, zabieram. O,
No,
No
zabieram.
dawaj.
sypcie i lubcie, ja bym się napił już, no.
Zabieram.
No nie da się tak miksować szybko.
Zabieram. Ale teraz ich mam, dobra. Mam ich już osiem. Yo! Dobra.
No dobra, ja bym chciał cztery z tego, daj mi.
Ale...
Postawmy sobie je zamiast tego tutaj, o. Yo, jak fajnie wygląda taki żółciutki wojanek.
Mniam, wygląda przepysznie, co?
Wygląda przepięknie i przepysznie. Dobra, słuchajcie, bierzemy w takim razie te nasze wojanki i idziemy je przetestować na górze, bo jestem bardzo ciekaw, co one takiego dają. Było napisane, że efekt ich jest potem...
Uhu!
Aha, aha, wy...
<laughs> Mamy jetpacki!
Wiesz co?
Ty nie ogadzę, Wojan.
A wiesz, że ja też mam jetpack? O tak, i co Teraz!
Nie będziemy przecież wolno schodzić po drabinie, to jest takie
A.
No i teraz to.
nudne.
Dobra, słuchajcie, mamy to. Mamy to, sprawdzamy, jak działają te wojanki. Sprawdźmy to w centrum Wojanowic, w naszym pięknym mieście, najlepszym mieście na
To jest super
Może przete...
świecie.
pomysł.
Ja bym przetestował na maślanie, żeby go uderzyć, o.
O, dobry pomysł.
Proszę mi takich rzeczy nie robić, chłopaki, nie róbcie mi takich rzeczy.
Dobra, słuchajcie. Jeden dla ciebie, jeden dla ciebie.
Dzięki. A tylko jeden, a ty będziesz miał ze sześć pewnie.
I słuchajcie, e, testujemy, testujemy napój wojanka na Wojanowicach.
Dobra.
Uwaga, trzy, dwa, jeden. Niam, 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 niam.
Uwaga, pijemy! What?
Y o kurczę, chyba w jakiejś bajce jesteśmy.
Wow! Co jest gra? Co się... Ej, co mi się dzieje?
Co jest z nami,
<laughs>
Yo!
Tojtek? Co jest z tobą?
Jakie my mamy oczy?
Ej, jak pięknie wyglądają Wojanowice. Takie...
To są Wojanowice trzy D chyba.
Ale kolorowo!
<laughs>
Ej, patrz, co dostałem, dostałem Lucky Blocka!
Ej, ja też dostałem Lucky Blocka wojankowego.
O, ja też. Ej, otwieramy, dawajcie.
Wypicie daje ci Lucky Block wojanka i mam...
Ej!
What?
Totem Wojana!
To ten wojana dostałem!
Nie wierzę, Dirta, dostałem pięć dirta.
Ej, ej, a tutaj co?
Jakieś buty diaksowe!
Diamentowe buty, ochrona cztery.
A.
Dobra, ej, słuchajcie, te wojanki dają tyle rzeczy. Jo, ptysie wypadły!
Maskotka ptysia.
Ptysia!
A, to walić do spalenia, dobra.
Ej, dobra, słuchajcie, te wojanki dają dużo mocniejsze rzeczy niż do tej pory. Słuchajcie, dają przepotężne efekty. Ja już widzę, patrzcie, jak szybko biegam, ale jestem szybki i zobaczcie, ile
Wow!
No, i jeszcze...
mam efektów!
Tak, i mamy złote serduszka, ej!
Ale super, to, to przez ten totem, który dostałeś też jeszcze, teraz jesteś niezniszczalny!
Ej, serio, i w dodatku patrzcie, widzowie, faktycznie te wszystkie serduszka, które dostaliśmy tam na dole, one są złote!
Złote są, złote. Czyli mocniejsze jeszcze, ja cię.
Wow!
I ja nie mogę, dobra, jeśli my w ten sposób przyjdziemy do szalonego naukowca, to on nie ma z nami szans.
No, bardzo szybko się poradzimy z nim.
To prawda!
<laughs>
<laughs> E, ja też wypiłem i nic nie zrobisz!
Uwaga, ba, ba, ba.
<laughs>
A, czyli ty też wypiłeś. Ej, dobra.
No pewnie, każdy z nas wypił!
O.
Dawajcie, bijcie mnie wszyscy naraz, bijcie mnie, bijcie mnie.
Co? Dobra, dawaj go, bijemy go, bijemy go!
Dobra.
Dawaj, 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 uderzaj!
Czekaj, czekaj, ja mam lepszy pomysł. Stój, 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 stój.
<laughs> Nic mi nie robicie.
Nie, nie, zero T N T, zero T N T, nubku, zero T N T.
Nie. A.
Zero T N T, yy, my już mamy
Dojta bijemy!
Dobra, a ty masz.
dość T N T. Dobrze, dobrze, dobrze. Patrzcie, nic mi nawet H P nie zadają.
No ile ty żyjesz?
Hmm, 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 hmm.
Brzoskwinia, mm, banan, ananas.
Hmm. Wow. Jabłko. Hmm. Wow.
Wow!
O. Mm.
Wow!
Mm.
Nowy wojanek multiwitamina. Poczuj smak Wojanowic.